Po tym meczu, tak, tak jak już trochę emocje opadły, zadowoleni wszyscy? I Patryk sam?
No, wynik był pięćdziesiąt czterdzieści, więc chyba repertuar dzisiejszego spektaklu był dobry, bo przegrywaliśmy starty, wymijaliśmy rywali po trasie, więc to, co kibice lubią, wszystko było, wynik jest do przodu, na pewno zawsze mógłby być większy, ale był taki, jaki jest i fajnie.
Żużlowcy zawsze chcą, żeby tor był powtarzalny, taki jaki był na treningach, żeby był taki na meczu. I rzeczywiście było dzisiaj tak, bo, bo odczytywaliście znakomicie od samego początku te warunki.
No dla mnie jest to odczytywalne jak nie, że na treningu i te, wtedy jest najlepiej, jest czysta głowa i wtedy człowiek e, e, nie myśli przez weekend, czy było dobrze, czy nie, bo nieraz te piątkowe treningi tak, nas, tak naprawdę psują naszą koncepcję i nie wiemy, na czym jechać, a ja przyjechałem dzisiaj prosto z Węgier i wsiadłem na motocyklu, założyłem to, co miałem i było elegancko, więc te treningi tak naprawdę nieraz ludzie, kibice myślą, że one coś dają, a tak naprawdę spod taśmy to wszystko wychodzi i wtedy wszyscy się, że wtedy widać, czy sprzęt jedzie, czy nie, więc no to taka jest teoria treningów.
To jest duża satysfakcja, jak się wygrywa z mistrzem Polski i w pewnym momencie szesnaście punktów do przodu, to gdzieś w parkingu się udziela ta atmosfera, że jest fajnie, że jest dobrze.
Oni byli mistrzami Polski Leszno w tamtym roku, teraz zaczyna się nowy sezon, każdy zaczyna od nowa walczyć o mistrza Polski, więc yy, najważniejsze, że wygraliśmy, my jakoś się dopasowaliśmy do naszego toru, nie było źle, oczywiście mogło być lepiej, bo każdy na pewno wyciągnie jakieś wnioski ze swoich biegów. Ja też zrobiłem parę błędów, więc yy, czy to było Leszno, czy będzie to kolejny przeciwnik, trzeba jechać po prostu, żeby walczyć o play-off.
Trzy trójki, zero nagle. Co się stało z pana motocyklem?
Chyba prądu nam zabrakło, albo prąd, albo, albo gaźnik. I wymieniliśmy wszystko i dalej było wszystko ok, tylko ja już dałem trochę ciała na trasie, bo inaczej mogłem te biegi roz, rozplanować sobie i mijać rywali.
Ale dojechał pan do końca, licząc, że tam rywal może się zgubi, może, może zdefektuje, bo jechał pan do końca w tym biegu.
Yy, no na tyle mi ten silnik przerywał, że mogłem kontynuować jazdę jakoś tak, nie że się wlec, a mogłem jechać, no i zobaczyłem, że nikt nie ma defektu, bo liczyłem, że ktoś może mieć defekt, więc warto było zawsze jechać do końca, ale dojechali chłopaki, to zjechałem wcześniej, bo nie było sensu jechać.
Jeszcze słówko tam Debreczyn, bo tam pechowo się nie udało awansować do finału Mistrzostw Europy. Rzeczywiście trochę, trochę pecha, trochę ta stawka spłaszczona była, że jedenaście punktów nie starczyło?
No na pewno, co? Czterech zawodników wchodziło, stawka była wyrównana, tor był twardy, dziurawy, pola startowe były, że tak powiem, wiele do życzenia miały, więc też się tutaj nie chcę tłumaczyć, byli po prostu lepsi.
Ja wiem, co się stało i tyle.
To liczysz na dziką kartę? Liczysz, że, że, że tu jeszcze można coś ugrać w tym seku?
Na nic nie liczę, no odpadłem, więc yy, jadę tylko kolejne eliminacje do Grand Prix mi zostały i gdzieś tam Mistrzostwa Polski, tylko tyle.